Witam w kolejnym odcinku Skąpy Zdrapkowicz. Dzisiaj zdrapeczki za 29 zł, megalinie za 20 i 3 razy owocowa eksplozja po 3 zł. Zaczynamy od owocowej eksplozji, numer zdrapki 22. I drapiemy. Mamy karambolę. Gra 6, 7. Truskawka 2, 3, 4. Cytryna 3. Borówka, gra numer 1 i 4. Banan, gra numer 7 i gra numer 8. Dalej mamy jabłko 9, 10. Kolejny awokado 9 i 10. Następnie mamy melona 4, 5. Wiśnie 1, 2, 3. Winogron. Gra numer 5, 6, 7, 8. Ananas 6 i 7. Pomarańcz 1, 2. Kiwi 9, 10 i brzoskwinia 8 i gra numer 5. Nie ma wygranej, ale jeszcze kontrolne. PDI.
Kolejna zdrapka z numerem 54. Mamy cytrynę, gra numer 3, mamy kiwi, gra numer 9 i 10. Jest dalej brzoskwinia, gra numer 5, gra numer 8, winogron 5, 6, 7, 8, kokos 1, 2, borówka 1, 4, arbuz 6, 7, 8, ananas 6, 7, truskawka 2, 3, 4, karambola 6, 7, figa 3, 4 i 9. Następne pomarańcz 1, 2, melon 4, 5 i mamy jedną linię odkrytą. Dalej jest awokado, jest to 9 i 10 i to wszystko. To teraz gra numer 4, wygrana to 3 złote. Zawsze to więcej niż 0. Kontrolne DDD. Kolejna zdrapeczka z numerem 74. Jest to banan. Banana mamy w grze 7 i 8. Melon 4, 5. Figa 3, 4 i 9. Awokado 9, 10. Dalej gruszka Mamy 5, 6 i 10. Kiwi 9, 10. Dalej. Co tutaj się ukryło? Brzoskwinia. Gra numer 5 i 8. Co tam dalej jest? Karambola. Gra numer 6 i gra numer 7. Dalej. Borówka. Gra numer 1 i gra numer 4. Następnie arbuz 6, 7, 8. Następnie kokos 1, 2. Dalej jest cytryna 3. Przedostatni ananas 6 i 7. I ostatnia pomarańcz. Oj, 1 i 2. I czy coś mamy? Nic nie mamy. Sprawdzimy kontrolne. N, A, I. I przechodzimy do mega linie. I odkrywamy symbole. Pierwszym symbolem są lody. Szukamy, szukamy. Uhuhu. Pierwszy symbol i brak. Nie, jest na końcu. Schowało się. Kolejny symbolek. Słońce. Szukamy słońca. Jest słońce. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj jeszcze 5 razy. Kolejny symbol, jaki mamy, to biedronka. Jest biedronka. Jest kolejna. I dalej już nie mamy biedronek. Kolejna jest symbolem moneta. Jest moneta. Jest kolejna. Tutaj też jest. I na końcu. I tak może przy okazji sprawdzimy bonus jeszcze, czy jakiś jest. No i nie ma. Jest świnka, ale świnka to nie dolar.
Dalej mamy naszyjnik. Jest naszyjnik. Kolejny. Jeszcze jeden. O, tych naszyjników się fajnie posypało. Trochę nam tu poodkrywało. Jeszcze tutaj. Następny. I na końcu już nic. Co dalej mamy? Mamy rower. A roweru nie ma. Trudno. Wiśnia. Mamy jedną. Drugą. Szukamy następnych. Wiśni. Jest następna wiśnia. Tu, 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 tu. Wiśnia, wiśnia na końcu. Dobra. Dalej jest diament. I diament się pojawił w jednej linii i tylko w jednej. To lecimy dalej. Mamy podkowę. Jest podkowa. Jest kolejna. Następna. Tutaj. I jeszcze na końcu. Dobra, kolejny symbol, jaki mamy, to są kości. Nigdzie ich nie widzę. Tutaj się pojawiły. To wszystko. Lecimy z piórem. Szukamy pióra. Jest pióro. No to następne, bo już więcej pióru nie widziałem. Mamy motyla. <laughs> Nie ma motyla. Trudno, idziemy dalej. Winogron. Tutaj nam wypadł winogron. Pięknie. Jakby taka stówka wpadła, to byłoby miło.
Jest kolejny winogron. I teraz mamy piłkę. O, jeszcze tutaj jest wiśnia. Nie odkryłem. Jeszcze tutaj wiśnię ominąłem. No proszę. Nie ma piłki, przynajmniej nie widzę. No ale może później w trakcie jeszcze wyjdzie. Szminka. Jest. Kolejny symbol to jest tęcza. Chyba mi się nie rzuciła nigdzie w oko. No, ale warto sprawdzić. No ale tak, nigdzie nie było. Następnie mamy serce. Serca gdzieś tam były. Jest jedno, drugie, trzecie. Tutaj i na końcu. Dalej. Arbuz. Arbuzy były. No jest w kilku miejscach ten arbuz. No ale lecimy dalej. Liść. Nie widzę liścia. Trudno. Lecimy dalej. Aparat fotograficzny. Tutaj. Następny. O, jeszcze tu. Też go trochę wysypało. Na tej zdrapce. No, zobaczymy dalej. Kokos.
Tak, dobrze widzę, że nic nie widzę. Dokładnie. Lecimy dalej. Cytryna. Cytryna też nie chce się pojawić. A tutaj się pojawia. Są dwie cytrynki. Może coś więcej? Niestety. Mamy jeszcze 6 symboli. A tutaj na tej zdrapce całkiem pusto. No trudno. Mamy prezent. To no dzisiaj zdrapki prezent zrobią. Są prezenty. Dwa, tu kolejny. Ale to wszystko. Także sprawdzamy dalej, co tutaj jest. Popcorn. Jakoś mi się nie rzucił wcześniej w ogóle w oko, ale zobaczymy. Nigdzie, nigdzie, nigdzie nie widzę i dobrze, że nie widzę. Czy źle, że nie widzę. O, korona. Jest. Szukamy dalej. I tylko ta jedna. No jakby była gwiazdka, to by było ho, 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 cudo. No ale jest dzwon. Szukamy dzwon. Nie ma. Łódź. Jest jedna łódź. Następna. Jeszcze tutaj. Kolejna. Tutaj mamy jeszcze dwie. No i teraz finał tej zdrapki. Kłódka.
Wszędzie blisko, ale bez trafień. Jeszcze tylko kontrolne sprawdzimy. MGL. Także dzisiaj tylko 3 złote. No trudno. Co poradzisz, jak nic nie poradzisz. Trzeba próbować dalej. Także jeżeli się dzisiaj Wam odcinek podobał, to lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!